Dzień dobry Państwu. Dostaliśmy zaproszenie z grupy Prace Wykończeniowe. W związku z tym oczywiście, że z przyjemnością zrobimy dla Państwa szkolenie online. trzydziestego pierwszego marca o godzinie czternastej pierwsza część szkolenia będąca powtórką zupgrade'owaną do szkolenia z prowadzenia działalności gospodarczej w oparciu o Nowy Ład, w oparciu o to, co się zmieniło w przepisach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To szkolenie potrwało oczywiście około trzech godzin. Po tym szkoleniu będzie przerwa, a od osiemnastej druga część szkolenia dedykowana specjalnie do Państwa grupy, czyli roboty yy, remontowo-budowlane w Nowym Ładzie. Co się opłaca, co się nie opłaca, jakie płacić podatki, czy V A T, czy nie V A T. Wszystkie te rzeczy omówimy na drugiej części szkolenia. Oczywiście zarówno po tej pierwszej części, jak i po drugiej będziecie Państwo mieli możliwość zadawa-, zadawania pytań. I teraz jeżeli chodzi o mm, sposoby, jak się na to szkolenie zapisać. Szkolenie będzie otwarte, możecie je obejrzeć na Facebooku i na YouTubie. Żeby do nas przyjechać, trzeba się zapisać poprzez link, który będziecie Państwo widzieli poniżej. Szkolenie jest bezpłatne, ale ze względu na toczącą się wojnę na Ukrainie udostępnimy Państwu link do zbiórki organizowanej przez Mareckie Stowarzyszenie Gospodarcze. Prosimy o wpłaty dla ludzi, którzy są online, możecie wpłacać mniej, dla ludzi, którzy chcą tutaj przyjechać. Jeśli Państwo chcecie też zjeść u nas obiad, proszę wpłacać więcej. trzydziestego pierwszego marca, dzięki uprzejmości grupy Prace Wykończeniowe, do zobaczenia.